Hejka, widzowie, jestem Nexor, witam w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Teraz mamy wydarzenie Star Warsami mamy. Mamy takie skiny. Mamy takie skiny, widzicie? Na końcu mamy w płatnym karnecie taki, ja już kupiłem ten płatny karnet. Mamy szturmowca za darmo, plecak do niego. Oprócz tego mamy wyzwania Star Warsowe. Ja wam zapraszam na teren, zostawcie łapkę w górę i subika i witam. I zaczynamy odcineczek. Każdy leci na swój miec. Wtedy leci o tu, ja polecę też blisko na miec, czyli gdzieś tutaj. Ja polecę na zimową klejnę i do nich podejdę.
Ja lecę na ten, bo tam jest bardzo fajny spot.
To lecę tam, ja polecę szybko na zimową klejnę po miec.
Bo tam się bardzo blisko zawsze respi miecz. Bardzo blisko.
Dobrze, ale bo każdy z nas będzie miał inny miecz. Ja lecę na czerwony, a on? Ty na jaki lecisz?
Ja lecę tutaj.
Jaki to jest kolor, możesz widzom powiedzieć. Miec.
Ja na fioletowy lecę.
Dobra.
Tam jest bardzo fajny spot.
No, gdzie to jest, to miejsce z tym miecem? Jak ja tego miejsca nie znajdę z tym miecem, to najgorzej. Widzowie. Widzowie, miał być na tym odcinku z nami Kosa, ale on musiał kończyć chyba. Zadzwoniłem do niego tyle razy, żeby nagrać, żeby na tym odcinku wystąpił, bo my ten odcinek widzicie w niedzielę, a my go nagrywamy w piątek, po live od razu. Z widzami. To jest pierwszy odcinek, na którym biorą udział widzowie.
Ale czyli my tylko możemy miecz i te blasterki, tak?
Tak, to jest challenge.
Miecz i blasterki, okej. Właśnie ten snop daje mi ten blasterek, to znaczy lecę po blasterek.
Poleć. A ja biorę... A ja lecę po miec też.
Uuu, to zielony jest.
Jak widzicie, to jest jakieś zadanko mi się zalica i mam 2000 zadanko. Bo to zadanko, które wykonywałem na live dzisiejszym. Po prostu wykonywałem sobie.
To lecę po zielony miecz.
Ja lecę, ja szukam mieca.
Może tam jest zielony tobie, tam zielony tobie, tam gdzieś tam jest zielony.
Wiem, ale ja szukam go. Ale ja znajdę miecz, ja znajdę zaraz, będę miał. Ja chciałbym czerwony, a to czerwony jest fajne.
O, mogę ja ten czerwony, proszę.
Tak.
Czerwony to jest mój ulubiony miecz.
I będziemy bardziej tylko... I dlatego gramy na trybie bez budowania, bo na trybie z budowaniem jest mega trudno. Ludzie się mogą budować, bo to jest trudno walczyć z miecem ludzi. A bez budowania można łatwo atakować miecem ludzi. Dlatego mówię bardzo, widzę, bardzo wam polecam na trybie bez budowania nagrywać takie challenge z miecem. Jakie mamy ta zadanko? A, odwiedź lokację 5000 metrów. 5000 możemy zdobyć punktów. Odwiedź lokację znowu. Dystans między nazwanymi lokacjami. Już wam pokazuję. Bierzemy klucze, bo się przydadzą na lecenie.
Mam mieczyk, mam mieczyk, mam mieczyk, mam mieczyk, mam mieczyk.
Dobra. Dobrze, mordko. Mam czerwony miecz u mnie. Zabrałeś tego? Dobra, o kurde, tu są ale bronie są, ja bym... A nie możemy, a nie biorę. Ja do challenge'u wchodzę. Muszę to powiedzieć, Koza raz kiedyś challenge oszukał. Robiliśmy challenge, katany challenge. Oglądałeś?
Ja?
No.
Nie, nie oglądałem.
Obejrz se, Kosa wziął normalną broń na jego kanale. Katanach challenge.
Aha.
Oszukał, bo zapomniał.
Ja mam blaster i mieczyk jakby coś. Ja mam blaster i miecz.
Dobra. Wyrzucaj. Bo ja mieca nie mam, a będę szukał.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja lecę po miecz. Wyjdźcie tu, ja lecę po miecz. Widzę miecz! Mam miecz, a zielony. Najgorzej. Ja lecę szukać czerwonego, widzę. Lecę szukać czerwonego, widzę, bo czerwony jest mega fajny, bo to rzucanie skał.
Tu masz miecz, tu masz miecz.
Ale lecę szukać czerwonego.
A czerwony to ja nie wiem, gdzie jest. Tu masz jeden miecz.
Też nie ma.
Tu masz jeden miecz jakby coś.
Ja zaraz po niego pójdę. Jak nie znajdę mieca, to pójdę po niego. A wolałbym kolor czerwony, bo czerwony ma, widzę, te takie rzucanie skał specjalnych.
Ej.
Tak.
Czerwony ma to specjalne rzucanie skał, widzowie. Nie, nie bierzemy.
Nie bierzemy. To jest łamanie challenge'u, to jest łamanie praw.
Lec. No.
Łamanie praw socjalnych.
Tak, ale widzowie, ja lecę też po blaster, bo tu jest gdzieś powinno być. Aha, nie ma. I też poszukamy tego miecu, jak nie znajdę, polecę po ten miec, który nie był. Który wcześniej był. Widzowie, polecam wam też, jak macie jakiś challenge związany z miecami, bo weźcie sobie takie rozszerzenie jak wojownik busu. To jest takie rozszerzenie, w którym wchodzicie od caka i cak was leczy. Musimy zebrać, widzowie, to nie... Mamy jedną osobę, która może tylko wrzucać miecem, a my będziemy...
Ej, chcesz czerwony miecz? Chcesz czerwony miecz?
Nie!
Okej.
Bo jakbym chciał mieć... Bo to moc się... Ja szukam dalej tego mieca, którego chcę, to muszą być dwie osoby, które będą rzucać z typów, muszą. Inaczej nie zrobimy, widzowie, tego challenge'u, nam się nie uda tak inaczej. Muszą być dwie osoby, które będą rzucać, a jedna osoba z innym miecem. No nie powiem.
Ale nie, fart. To jest moja ulubiona broń, wiesz?
Ja jeszcze blaster muszę znaleźć, bo blastera nie mam, ja żadnej broni nie mam na razie.
A ja mam. Ej, czekaj, czekaj, czekaj! Poczekaj na mnie.
Ja po was wrócę. Jadę szukać mieca. Nie bierzemy normalnych broni, nie zaznaczaj tego, mordko. Odznacz to najlepiej, po co to zaznaczasz, jak tego nie możemy wziąć?
Ale to nie ja, to nie ja zaznaczę, jakby coś.
Ignacy, po co to zaznaczasz? Nie zaznaczaj ich broni, jak nie można tego wziąć. Challenge jest ze Star Warsami.
Mister Bombastic, Bomba Fantastic.
Ignacy, jakby słyszysz, poproszę wyrzuć broń i pokaż, jakie masz broń w ekwipunku. Czy masz miecz i blaster, czy masz jakieś dodatkowe bronie, nie?
Ja?
Ignacy.
To są moje bronie, to są moje bronie, patrz.
Zaznacz, jakie ty masz, pokaż. To i co? Pokaż masz.
No,
To i?
to i apteczka i miksturki.
I miecz. A miecz?
Tak. Miecz, blaster, miksturki, apteczka. To jest mój lód.
Wolę wiedzieć, bo Kosie już raz, Koza raz kiedyś szukał challenge, dlatego wolę wiedzieć.
Ej, bo on ten Snoopy wyrzucił blaster. Snoopy blaster wyrzucił.
Gdzie ten miecz jest, widzę? Szukamy miecu. Jak nie znajdę żadnego fajnego królu mieca, pobiorę ten, co był. Jest tu typ. Typ z kataną.
Poczekaj, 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 poczekaj na mnie. Bros, amigos, you play fantastic.
Typ z kataną jest strzelał. A ja szukam mieca.
Amigos.
Ja chcę miec.
Amigos.
Macie tu jakiś miec? Bo ja potrzebuję miec. Bo nie... Julec.
Snoopy ma miecz. Miał miecz.
Zbierz jego kartę.
Ale taki chłopy.
Jest! Niebieski miec, widzowie. Niech będzie już.
Masz miecz? Masz miecz?
Tak, a niebieski.
To też dobre, to też dobre. Bo niebieski przypycha ci tam odpycha.
Jak taki miecz tylko jest, to taki zbiorę. Jak innego nie ma, trzeba wziąć. Tak jak jest. Zaraz uleczymy też, widzowie, naszego widza, czyli Ignacego. Tylko musimy miecz zebrać. Jeszcze blastera nie mam.
A ja mam blaster. I chodź już pomóż Snoopy'emu.
Idę. Mogę... Ile masz blasterów?
Jeden.
Masz ten miecz z rzucaniem kamieni?
Co? No mam rzucenie kamieni.
Dobra, ja mam wypychanie. A taki jaki był, taki wziąłem. Lecimy po Ignacego.
A ty z czym masz? Ty z czym masz?
Tym wypychaniem jakimś dziwnym.
Pychaniem?
No. Lecimy po Ignacego.
Czyli ty masz ten dobry, ty masz ten dobry. Bo on jest dobry, jakby.
Mam niebieski.
Możesz chłopa
Niebieski mam.
do strefa wyrzucić, naprawdę, możesz chłopa do strefy.
Niebieski. Niebieski to jest. Niebieski, który ja mam.
To jest dobry.
Lecimy po Lecimy po Ignacego. To jest super, super jest, widzę, te bieganie tym miecem.
Ej, bo on miał blaster. Ale to są chłopy! Uważaj.
Dobra.
30, 30. O nie, kamyczki on ma. Ała, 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 ała.
Blaster.
Dawaj, dawaj, dawaj tamtego, dawaj tamtego. Ala Kawrota, a...
Dobrze!
Chevrolet! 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 Zabrałem Chevroleta.
Mam dwa miecze, jeden jest od Snoopy Dac. Mam od Ignacego miecz.
Masz tu miecz, taki zielony ten.
To jest od Ignacego, muszę mu zabrać.
Ała, ała, help. Masz to tylko snajper jakby. Chciała trafić, ale nie ma.
Ignacemu trzeba zabrać miecz.
Ała, ała, ała. To był snajper jakiś, to był się snajper, snajper.
Chodź! Nie bijemy się ze snajperami.
Snajperami nie mamy szans.
Dobrze nam posłowy w walce, teraz idziemy uleczyć Ignacego. Chodź!
Ej, bo tylko my zostaliśmy. Bez Snoopy'ego.
Chodź szybko!
Czekaj, idę.
Lecimy widzowie, lecimy teraz widzowie
Tam jest, tam jest.
do busa. Po co on opuszcza? To kolejne głupota, będziemy musieli jeszcze raz ten challenge nagrać. Bo musi nam pokazywać, jak opuszcza. No co? Chcieliśmy iść go uleczyć, a on musi opuszczać jak zawsze.
O, ała, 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 ała. Czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie na dół, chodź tu do mnie na dół, chodź tu do mnie na dół.
A widzę, bo... No, co się stało, to się nie odstanie, ale nagramy ten challenge w rundzie trio.
Runda trio zagramy.
Chodź, chodź do strefy, chodź do strefy, chodź do strefy, chodź do strefy. Do strefaczu.
Może musiał kończyć. Aha.
Czekaj, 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 czekaj. Ała, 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 ała. Podjedź po mnie, podjedź po mnie.
Jo.
Dawaj, dawaj, dawaj go! Plecy, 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 plecy! Ajajaj.
Dobra, widzę. A my się już widzimy w lobby. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Z nami był też Ignacy, który musiał kończyć wcześniej. I ja mam mega odcinek był fajny, fajny challenge'ik, fajnie nam posło. 10. miejsce. Z nami był Pikachu. Co Pikachu mają dostawić na koniec?
Papa, pozdrawiam wszystkich widzów.
Co mają na koniec mają dostawić?
Łapka i suba.
I mega wam dziękuję za oglądanie i widzimy się, widzę, w kolejnym challenge'u. Na razie.
Pa!